Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Już opadł kurz po pojedynku piątkowym między Jake'em Paulem a Mike'em Tysonem i przyszedł czas na takie drobne przemyślenia na temat tego, jak to wszystko wygląda i jak to być może będzie wyglądać w przyszłości. Przede wszystkim oglądalność, bo tutaj Jake Paul strzelił po walce, że sto dwadzieścia milionów ludzi oglądało ich pojedynek. To oczywiście dane dużo mocno przesadzone, już zostały one zweryfikowane. Nie zmienia to faktu, że liczba widzów tego pojedynku na Netflixie była astronomiczna, podobno wyniosła sześćdziesiąt milionów ludzi na całym świecie. Natomiast oczywiście, czy, czy jest to wszystko do końca miarodajne? No nie, bo w sytuacji, kiedy mamy galę dostępną osobno w pay-per-view, czyli nie jest na żadnej platformie, wykupujemy osobno, albo jest na platformie, ale i tak trzeba ją dokupić, no to sytuacja jest dosyć klarowna, no bo wtedy jesteśmy w stanie oszacować zainteresowanie takim pojedynkiem. Natomiast wiadomo, że musicie mieć świadomość, że Netflix ma na ten moment już chyba prawie trzysta milionów kont aktywnych na całym świecie. Jest to, być może coś się zmieniło, delikatnie oczywiście w jedną bądź w drugą stronę, ale to jest na ten moment około chyba dwustu osiemdziesięciu, być może dwustu osiemdziesięciu pięciu milionów kont. Także czy jest możliwe, że z tych dwustu osiemdziesięciu pięciu milionów sześćdziesiąt oglądało pojedynek Mike'a Tysona z Jake'em Paulem, czy to z odtworzenia, czy to, czy to na żywo? No moim zdaniem jak najbardziej jest to możliwe. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że, że tyle ludzi kupiło Netflixa dla Mike'a Tysona. Tego za bardzo nie da się ocenić. No być może Netflix opublikuje dane, że na przykład jakaś tam ilość konkretna ludzi wykupiła Netflixa dzień przed walką na przykład, tak? Czyli ten lub w dniu walki, bo to jest też ten moment, kiedy to wiemy tutaj po tych naszych polskich realiach, że to jest ten okres taki newralgiczny, kiedy największa ilość, zdecydowanie największa ilość widzów kupuje pay-per-view, rzędu nawet dziewięćdziesiąt procent. Ta, ten odsetek osób, które kupują wcześniej, jest bardzo niski. No też być może ktoś kupował Netflixa wcześniej, bo wiedział, że a, za dwa tygodnie pojedynek Mike'a, no to już będę miał wykupione, więc realnie nie da się oszacować, ile osób kupiło tylko dla tej walki Netflixa. Natomiast sześćdziesiąt milionów osób to jest wynik potężny. No nic na pewno takiej oglądalności nie miało i, i pytanie, czy Netflix pójdzie w to dalej i czy ma bohaterów odpowiednich, żeby zrobić coś takiego po raz kolejny. Wydaje mi się, że jest to mało prawdopodobne, natomiast zwróćcie uwagę, jakim magnesem wciąż jest Mike Tyson. Mike Tyson w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Oczywiście Jake Paul również ma ogromną popularność, ale nie oszukujmy się, jednak to, że to był Mike Tyson, zrobiło największą robotę. Tak sobie myślę, że no jest to postać, o której nie da się zapomnieć, nie da się przejść obojętnie. Ja przypominam sobie czasy młodzieńcze, no to Na podwórku tak naprawdę co chwila, jak poznawałeś jakichś chłopaków, to co, co któryś tam, co dziesiąty, co piętnasty miał ksywę Tyson, bo się gdzieś tam dobrze bił. Ludzie swoje psy do dzisiaj nazywają Tyson. No, no, no stał się postacią globalną, tak jak każdy znał loga klubów N B A i Michaela Jordana, tak i każdy wiedział. Większość nawet go nigdy nie widziała w akcji, ale każdy wiedział, kto to jest Mike Tyson. No taką był i jest, stał się ikoną i, i wciąż ten magnes Mike Tyson ma. Wciąż wiele osób było ciekawych, jak pięćdziesięcioośmioletni Mike Tyson się zaprezentuje. Czy drugi raz by się to udało? Wydaje mi się, że zainteresowanie, na przykład, gdyby ogłoszono rewanż. Oczywiście ta walka wyglądała tak, że nie ma tutaj żadnych przesłanek do tego, żeby robić rewanż, bo gdyby był to jakiś ustawiony cyrk, w którym, nie wiem, Mike Tyson po jakimś dramaturgii ustawionej nokautuje Jake'a Paula, no to, no to być może jakieś to zainteresowanie rewanżem by było, albo innymi przeciwnikami, natomiast tutaj jednak ono nie jest zbyt duże. Natomiast te wyniki są zbyt ogromne, aby przejść obok nich, obok nich obojętnie, więc mogą być kolejne próby sprowadzenia, nie wiem, Evandera Holyfielda. Natomiast czy dwóch emerytowanych pięściarzy już by się sprawdziło, jak tak, jak emerytowany, najbardziej znany pięściarz w historii, bo myślę, że jednak Mike Tyson taki jest. Można oczywiście tutaj w skali świata debatować, czy popularniejszy był Muhammad Ali, czy Mike Tyson, ale wydaje mi się, że biorąc pod uwagę globalnie cały świat, to jednak Mike Tyson jest jeszcze popularniejszy, więc trudno by było tutaj po raz kolejny doprowadzić do takich wyników. One pewnie byłyby, już ta tendencja byłaby bardzo szybko zmniejszająca się, ale ten wynik jest tak astronomiczny, że Netflix na pewno spróbuje coś jeszcze pokombinować. A być może okaże się za chwilę, że wszystkie walki Jake'a Paula będą tutaj zaraz na Netflixie. Netflix, Jake Paul mówił, że kiedy załatwi Mike'a Tysona, to, <laughs> to w niedługim czasie zabierze się za Canelo. No, myślę, że walka z Canelo ewentualna, oczywiście jest ona raczej nierealna. O tym, co zrobiłby Canelo z zamkniętymi oczami, jedną ręką z Jake'em Paulem, to chyba nikogo z was nie muszę tutaj przekonywać. Natomiast to też faktycznie byłoby coś, co by zrobiło na pewno ogromne wyniki. No i wiadomo też, że Canelo zawsze jednak dba o to, żeby ta jego garza była astronomicznie duża, a tutaj Netflix na pewno by taką zapewnił. Natomiast co do garz, bo, bo wszyscy mówią o tym, że tutaj te ga- garze są takie ogromne, że tutaj mówi się o tym, że około czterdzieści milionów łącznie zgarnie Jake Paul. Nie wiem, jaki jest podział w oglądalności, bo też tak jak zawsze mamy dodatkowy procent z pay-per-view, tak tutaj też może być tak, że panowie jeszcze mieli widełki, że na przykład jak do jakiegoś tam do końca roku na przykład jak obejrzy to trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt milionów widzów, to też jeszcze ta garza będzie się powiększać, to też jest możliwe. Mówi się oficjalnie, Ja bym wcale nie przywiązywał do tego takiej wagi. No mogą to być podobne sumy, ale mogą być kompletnie inne. Mówi się, że około dwadzieścia, dwadzieścia milionów dolarów zgarnął za tą walkę Mike Tyson. Czy dla Mike'a był to taki ostatni strzał? Mike ma z czego żyć. Ja wiem, że są to opowieści o tym jego bankructwie, w które nie za bardzo wierzcie, bo realnie to Mike Tyson nigdy nie był <laughs> żadnym bankrutem. Zawsze te pieniądze się sypały z każdej strony, bo jest taką postacią, której każdy będzie po prostu wciskał pieniądze do kieszeni, więc to bankructwo było oficjalne, okej, ale, ale tak i, i przerżnął te kilkaset milionów dolarów, to też się zgadza, ale na pewno Mike Tyson nigdy nie był bez pieniędzy. O to się nie musicie martwić. Inna sytuacja oczywiście w przypadku wielu innych pięściarzy wybitnych, no wybitnych, znakomitych z lat dziewięćdziesiątych. Natomiast być może Mike Tyson potraktował to jako ostatni strzał, żeby zarobić te kilkadziesiąt milionów dolarów i spokojnie sobie żyć i zabezpieczyć już tą rodzinę tak do końca. Kto wie, być może tak było, a być może ma jakiś dłuższy plan, żeby jeszcze spróbować. Szczerze mówiąc wątpię. Wydaje mi się, że to była jego ostatnia walka i nie sądzę, żeby dał się przekonać do kolejnego startu. Ale co do tych gaż, bo niektórzy, jak pomyślimy o tym, że dwóch zawodników sześćdziesiąt milionów dolarów skasowało, no to możecie pomyśleć, wow, niesamowity wynik, bardzo dużo pieniędzy na stole. Natomiast też weźcie pod uwagę inną rzecz. Organizował to wszystko Netflix i wykładał na to pieniądze. Załóżmy, że Netflix tutaj pokrywał w zasadzie wszystkie koszta. Netflix inwestuje w swoje filmy bardzo dużo. Ja pamiętam, że kiedy pojawił się film Irlandczyk z Robertem De Niro, swoją drogą bardzo fajny film w starym stylu, to pamiętam, że budżet tego filmu to było około sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt milionów dolarów. Najdroższym filmem, o ile się nic nie zmieniło na Netflixie, był chyba Greyman, w którego serwis musiał zainwestować około dwieście milionów dolarów. Także jeżeli są w stanie wykładać dwieście milionów dolarów na film, no to tym bardziej byliby w stanie wyłożyć sześćdziesiąt milionów na gażę i ileś tam milionów na organizację tego pojedynku i zapłacić jeszcze mniej, dużo mniej za film, który, za film, który mieli najdroższy w swoim serwisie, a który nawet nie ma szans zbliżyć się do wyników, które osiągnęła ta walka. Więc raczej dla Netflixa był to złoty biznes. Ja powiem wam szczerze, jestem trochę zaskoczony. Ja spodziewałem się, że zainteresowanie tym pojedynkiem będzie mniejsze. Natomiast jednak ten potencjał Mike'a cały czas jest ogromny i cały czas można było z tego wykrzesać naprawdę dużo. Byłem zaskoczony, bo często jest tak, że nawet tego typu pojedynki w Stanach Zjednoczonych, nawet wiele walk Jake'a Paula z jakimiś byłymi mistrzami U F C, nie budziło w Polsce może nie żadnego, ale bardzo niskie zainteresowanie. Natomiast byłem zdziwiony, no bo tutaj nawet u nas w kraju i, i, i wszędzie tak naprawdę mimo wszystko ten Mike przyciąga i wzbudziło to bardzo duże zainteresowanie. U nas także sporo osób ten e, pojedynek oglądało. E, Czy to rzutuje jakoś generalnie na przyszłość boksu? Wydaje mi się, że nie, bo wielkie pieniądze już w boksie są za sprawą szejków, którzy tak naprawdę organizują te pojedynki na najwyższym poziomie.
Ale myślę, że Netflix może spróbować znaleźć tutaj swoją niszę i faktycznie tego typu cyrkowe zestawienia jeszcze parę razy nam zafundować. Natomiast oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia, żeby dorównać takiemu zestawieniu. Ciężko mi sobie wyobrazić postacie, które realnie można pozyskać i realnie można by tutaj zrobić podobne wyniki. A wiadomo, jeżeli zrobią kolejną tego typu walkę, okaże się, że już te oglądalności są połowę mniejsze, jeszcze będzie to próg opłacalności, ale już to będzie połowa mniej, później jeszcze mniej, no to wiadomo, że to samo wygaśnie. Ale naprawdę podsumowując ten materiał, nie spodziewałem się, że wciąż jeszcze pięćdziesięcioośmioletni Mike Tyson jest w stanie wzbudzić takie emocje kibiców na całym świecie i wielu dało się nabrać, wielu nawet ekspertów boksu udało się nabrać. Ja podchodziłem bardzo sceptycznie do szans Mike'a Tysona. Ja przed pojedynkiem twierdziłem, że tylko w momencie, kiedy ta walka będzie ustawiona, to jest w stanie cokolwiek tutaj zrobić Mike Tyson. Nie wyobrażałem sobie w ogóle takiej sytuacji. Natomiast no, ten scenariusz też o tym, że, że będzie oszczędzał, szczególnie w końcówce Jake Paul Mike'a, też był jak najbardziej tutaj realny, bo ja wam powtarzałem od samego początku, nie wyobrażam sobie, że Mike zostanie znokautowany w tym pojedynku. To, to, to mi nie pasowało w tym takim amerykańskim filmie, to idealnie pasuje zresztą amerykański film do Netflixa, że Mike Tyson, ta legenda, zostanie tutaj znokautowana. Więc taka porażka na punkty z Jake'em Paulem to, to był taki najbardziej prawdopodobny wynik. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Heja.